Popularność sportów motorowych na TikToku stale rośnie. Zarówno w kontekście globalnym, gdzie hasztagi kartok to dochodzą chyba teraz do 20 miliardów odsłon, i hasztagi związane z motosportem to ponad 7 miliardów odsłon. Więc w kontekście globalnym to są ogromne liczby, ale również w kontekście lokalnym tutaj u nas w Polsce. TikTok na pewno jest miejscem, które fajnie łączy. Dynamikę, szybkość, piękne samochody i właśnie tematy edukacyjne. Tak powstał Speed Games. Więc w sumie wszystko zaczęło się od tego, że Kuba Przygąński pojawił się na naszej platformie i chcieliśmy połączyć to, co, co on robi, czyli kontekst właśnie szybkich samochodów, wyścigów samochodowych, driftu z edukacją. Zawodnicy Speed Games nauczą się dobrej pozycji za kierownicą, nauczą się, jak musi przysunąć fotel. Nauczą się jak trzyma, trzymać kierownicę. Właśnie podczas tej, tego, tego, tego slajda, tak, tego, tego wpadnięcia w poślizg, no to też są szkoleni, że jak trzymasz jedną rękę, to nie wyprowadzisz samochodu z poślizgu. Jak trzymasz dwie, to uda ci się ten samochód wyprowadzić. Więc to są konkretne informacje, jakie zyskują nasi uczestnicy. Zapraszamy twórców internetowych, popularnych aktorów, piosenkarzy, prezenterów telewizyjnych i oni mają szansę Trochę się zabawić, trochę poczuć te ogromne emocje prowadząc te wspaniałe auta, które tutaj mamy naokoło, ale jednocześnie dowiedzieć się trochę więcej na temat bezpiecznej jazdy. Wszyscy są tutaj bardzo mocni w internecie, mają mnóstwo swoich fanów, więc jeżeli każdy z nich trochę powie o tym, że Jezus, jak trudno jest wyprowadzić samochód z poślizgu, to gdzieś ta wiedza się tutaj zaczyna pojawiać. Też z poprzednich edycji wiem, że później miesiąc czy dwa miesiące po imprezie rozmawiam z, z bohaterami. Właśnie mówią, że oj, miałem gdzieś niebezpieczną sytuację, ale przynajmniej przy, przypomniało mi się to, że jest niebezpiecznie, trzymaj dwie ręce na kierownicy. Takie proste rzeczy, one pomagają. TikTok Speed Games jest dla mnie eventem, na którym możemy się bardzo fajnie bawić, przy okazji nabyć fajnego doświadczenia, które może się przydać na co dzień w niekontrolowanych sytuacjach na drodze. Ja miałem właśnie taką sytuację jakiś czas temu, wjechałem na mokrą powierzchnię i nie wiedziałem, jak się zachować na dzień dzisiejszy. Dzięki właśnie TikTok Speed Games, już wiem, Żebym miał tą wiedzę wcześniej, to myślę, że tamtego wypadku by nie było. To, że jestem na Speed Games, to dla mnie duża frajda, duża zabawa, ale przede wszystkim dużo rozwoju, takiej nauki, nauki bezpiecznej jazdy, jeszcze bardziej bezpiecznej. Ja jestem też mamą, więc dla mnie jest ważne, żeby prowadzić samochód bezpiecznie. Tutaj nauka na przykład zachowywania się w poślizgu, to jest coś, czego nigdy mnie nikt nie uczył. Tutaj mam możliwość zdobyć tę wiedzę i ją poczuć tak prawdziwie w rękach.